Okej?
Mhm.
Bo to w dwóch wędkach jest tak samo. Dwie, dwie przestały zamykać.
Dzień dobry, wędkarze.
Dzień dobry.
Z mojego rana nagrywasz nasz.
Mhm. Śniadanko zjedzone.
Kurde.
Jest koszt natürlich jawohl.
Patrz, ile piasku tutaj się było.
No mówiłem ci właśnie.
A skąd ten piasek? To z tego, że żeście zostawiali na, na tym, na piachu?
Nie.
O, niedobre.
Nawet to jeszcze samo się nie zamyka.
Nie chce się, ale trzeba wstać. Zaczynamy jeszcze raz. Tam widzicie, tam jest właśnie lotnisko, które to bardzo mocno przybliżyłam i prawdopodobnie samolot będzie jakiś startował, no, bo palą się wszystkie maksymalne światła, wcześniej tego nie było.
Tak blisko nas, tak blisko nas jest lotnisko?
Albo coś będzie lądowało po tym, chyba nawet jeżdżą i sprawdzają po tym pasie, czy jest wszystko ok. A taki widoczek. O, jakieś ptaszki łowią. No, jeszcze się nic nie dzieje. Robimy sobie kawusie z rana. Co?
Jeszcze nagrywało się to najpierw.
Co? Niemożliwe. Proszę, ciasto jeszcze nie zjedzone.
To moje ciasno, no to ja wszystko zjem.
O dziwo. Czekaj, czekaj, poczekaj, poczekaj, spokojnie. Nie twoje, tylko nasze ciasto. Będziemy mieli do kawy.
Mogę uciąć?
Nie, mo nie możesz.
Gdzie ten nóż?
Połamy na coś i będzie.
Wiecie co, na to lotnisko to chyba nie będzie nikt startował, chociaż jest jeden samolot. Tylko teraz właśnie zauważyliśmy, że jakby ze szlaufu była woda puszczana, tak jakby po prostu na pasie startową była woda i on jakby się jej pozbywali, bo wczoraj widzieliście ile, jak żeśmy jechali.
Nie mam majtek! Nie mam majtek!
Masz majtki, uważaj na moje okulary, żebyś mi nie podeptał. Popatrz dobrze, bo ty nigdy nie patrzysz dobrze.
Raczej skarpety nie ma.
Dobra, idę mu zobaczyć te skarpety. Dobra, pokażę, popatrzcie, bo jest dzisiaj naprawdę bardzo fajna. O, jakiś pan idzie, to nie będę go... A ten statek cały czas tu jest zacumowany, Rafał. On tam pewnie może łowi te krabiki, nie?
Założę sobie to.
Naprawdę przejrzystość powietrza jest teraz bardzo fajna. Wczoraj było wiele, wiele gorzej. Aczkolwiek tam daleko widać, że też już jest zamulone i nie widać dokładnie nic. Tak to u nas wygląda dzisiaj. Moja kawusia. No i światła pogasły na pasie startowym, więc prawdopodobnie tylko robili coś, żeby odpompować tą wodę z tego. Idziemy do brzegu zobaczyć, jak wygląda. Dzisiaj idę na spacer. Chłopaki idą zaraz na ryby. A ja prawdopodobnie chcę sobie zjeść śniadanie i pójdę się przejść i pokażę wam w ogóle ten camping wreszcie, bo już miałam go pokazać następnego dnia. A niestety... O, nie widzicie tego statku. A niestety nie pokazałam jeszcze, bo tak się dzieje u nas, że, że nie, nie było czasu za bardzo. O, widzicie? On już tutaj wczoraj, stoi od wczoraj. Pewnie łowią kraby. No, chyba odpływ jest. A nie, to woda ścieka z tego. Jezu, ja mam nadzieję, ja mam nadzieję, że my dojedziemy do domu. Zobaczcie, jak jest ładnie tam teraz. Ładnie te góry widać. Czekajcie, dam na normalny ten. Mam nadzieję tylko, że my normalnie, bez żadnego problemu. Czekaj, niech coś auto przejedzie. Bo powiem wam, że po tych powodziach, wy tak akurat nie widzicie, ale tutaj akurat jest... Czekajcie, może wam to pokażę, może mi się to uda, może w drugą stronę. No nie, nie, nie widać tego, ale tam właśnie, gdzie jest takie ta linia, tam właśnie ścieka woda chyba z miasteczka, tak mi się wydaje. I naprawdę jest, jest grubo. Mam nadzieję, że dzisiaj mieliśmy siedzieć do godziny szóstej mniej więcej, ale prawdopodobnie wyjedziemy o trzeciej już, bo dzisiaj niestety muszę do pracy już wrócić i boję się, boję się, że nie dojedziemy na czas.
No.
Idziemy po.
Gdzie idziecie?
Ryby.
Na ryby już.
Och.
I co złowicie dzisiaj?
No, może makrela?
Makrela i coś jeszcze?
Mamy, nie wiem, może krema?
Proszę cię, albo załóż czapkę, albo załóż kurtkę, bo znowu będziesz miał całą bluzę mokrą. Och, proszę, tatuś jaki ready. Widzisz? Gdzie masz, gdzie jest twoja czapka, Junior, w ogóle?
Co?
Gdzie jest twoja czapka?
Ja nie wiem, gdzie one są, ale kaptur.
Tak. Więc wreszcie opowiem wam troszkę o tym parku karawaningowym. Więc my jesteśmy na North Lake Caravan Park. Tu jest praktycznie jest wjazd. Przy wjeździe jest recepcja i jest sklepik. Pokażę wam, ten sklepik jest dość fajnie wyposażony. Ma takie najpotrzebniejsze pierwsze rzeczy. Czyli można kupić prasę, można kupić pieczywko, jakieś akcesoria. On jest otwarty od ósmej trzydzieści do, do szóstej. Do szóstej. Zaraz wam pokażę, co tam w środku jest. A ja. Macie tu takie, są butle z gazem, można kupić. Jak czegoś zabraknie, jakieś pojemniki na wodę. To takie w sumie pierwszej potrzeby, najważniejsze rzeczy karawaningowe, jeżeli jest potrzeb-, jeżeli są potrzebne. Prasa, płyny do toalety, do spłuczek. Można też sobie książki pożyczyć. Co my tu mamy? Jakieś takie najpotrzebniejsze pierwsze potrzeby, artykuły spożywcze, czyli jakieś tam mleka, sery, śmietany, masło, jogurciki, jakieś soki. O, nawet i owoce są, warzywa, jedne napoje oczywiście, różnego rodzaju. Chyba sobie wezmę coś do picia, bo mi się chce trochę pić i weźmiemy sobie kolę. Dzisiaj zaszaleję, wezmę nawet z cukrem. Mamy też tutaj wina i piwka. No tutaj jest to samo. Tutaj zaczyna się już spożywka, czyli jakieś soki, wody, chipsy. W lodówkach mamy jakieś mrożonki, pizze. Eee, co jeszcze? Pizze, pizze, lody dla dzieci, jakieś pierdołki, aby się chciały bawić na plaży. Kubki też są. Czekajcie, zobaczymy, czy kubki są jakieś... Nie, takie zwykłe, białe. To nie, to nie chcą. O, tutaj widzicie, jest też, są artykuły chemiczne, czy jakieś tam plasterki, tabletki, soki, yy, ściereczki, płyny różnego rodzaju, fasolki, yy, ten, folia aluminiowa, gdy nam zabrakło płynu do mycia naczyń. No w sumie takie najpotrzebniejsze proszki do prania, płyny do płukania, worki na śmieci, makarony, herbatki, kawy nawet. No, o, i tutaj jeszcze raz mrożone frytki, gdybyśmy chcieli sobie na szybko zrobić. I tu jakaś chemia, jakieś chusteczki, drzemiki, e, ciasteczka. No i co? I w sumie o, no i worki dla piesków na, na odpadki. Nie wiem, czy mówiłam, papier toaletowy, ręczniki już. Jedynie czego nie ma, to chyba nie ma jakichś takich zupek chińskich gotowych, żeby tak na szybko zrobić. No, ale w sumie to chyba nie jest najważniejsze. Dobra, no to co, to wychodzimy teraz stąd. O Jezus, proszę się. Nie zapłaciłam, czekajcie, tylko zapłacę.
Dobra, jak już wjedziemy tutaj na plac, to zaraz po lewej stronie mamy wejście do toalet. To jest jed-, są jedne toalety. Zaraz wam pokażę. Jakby do jednej, do tej jednej, tej pierwszej części, która, która jest tutaj na kampingu, bo są dwa, dwa takie miejsca do łazienek. Tutaj nie będę wam pokazywała męskiej, bo do męskiej nie będę wchodzić. W każdym razie tak tutaj jest. Macie tutaj, można tutaj myć, jest miejsce do mycia naczyń, warzyw i jakichś tam owoców. Tu są damskie, damskie toalety, są bardzo czyściutkie. Tak to mniej więcej wygląda. Tutaj macie takie mm, miejsca, gdzie można się po prostu, nie wiem, pomalować, wysuszyć, ubrać. Tu są toalety. Toalety też są w miarę czyste. Nie wiem dlaczego nie są wszystkie pootwierane. Pewnie dlatego, że może nie ma sezonu. A tutaj są prysznice. Z tej strony prysznice wyglądają tak. I powiem wam, że są bardzo czyściutkie. Woda jest cieplutka. Jest na tyle fajna, że nie ma problemu. Aha, jeszcze tak, tu mamy suszarkę do włosów. To jest chyba w cenie normalnie, w cenie tutaj pobytu. Łazienki tak samo są w cenie pobytu, więc nie trzeba dodatkowo płacić. Wracając do tej wody. Woda jest o tyle fajna, że jest naprawdę, można sobie regulować ją tak jak się chce. Nie jest taka, że jest bardzo wrząca i nie jest tak, że trzeba trzymać, tylko po prostu naciska się i ta woda leci. Tutaj na wprost jest bardzo fajne miejsce, tak zwana poczekalnia, bo ogólnie doba zaczyna się tutaj od godziny bodajże pierwszej, więc jeżeli ktoś przyjedzie tutaj przed godziną pierwszą, to spokojnie tutaj może sobie zaparkować tam na wprost tej poczekalni i poczekać na swoją kolej. Normalnie tutaj się, to jest oczywiście płatne. Płacisz tyle, ile normalnie za normalny kamping, tylko nie ma się po prostu swojego, swojego miejsca na polu kampingowym, tylko po prostu czeka się w tej jak zwanej poczekalni. I teraz leciutko skręcamy i praktycznie wchodzimy już na, na miejsce pola tego kampingowego. Jest ono strasznie duże. Tak naprawdę, o, czekajcie, bo się... Tak naprawdę to jest chyba jedno z największych pól parków karawaningowych, na jakim byliśmy do tej pory. No, trochę marudziłam na początku, że nie ma drzew. No niby są te drzewa, ale tak naprawdę tam, gdzie my stoimy, dla tych klubowiczów karty Motorhome and Caravan Parku, no my jesteśmy na, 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 praktycznie nad, pod gołym niebem, ale zaraz wam to wszystko pokażę. Czekaj, muszę to... O, zobaczcie, tutaj się już zaczynają jakby miejsca kara kampingowe dla osób chyba, którzy nie są, e, nie są w tym klubie, ale znowu z kolei oni mają fajnie, bo tutaj jest podłączenie do kanalizacji i do wody, więc nie muszą tej wody nosić ze sobą ani, Ani, ani wody, ani tej szarej wody wynosić. Tutaj jest jakieś takie przechowalnia dla statków. I on zastanawiał się, jak to auto ciągnie ten statek. <laughs> Dziecko ma malutkie problemy. Więc widzicie, tu jest jedna, jedna część, taka ta pierwsza. A teraz wjeżdżamy na kolejną, wchodzimy. Tutaj po drodze też jest po prawej stronie jest taki mały placek zabaw dla dzieci. Widzicie, tutaj jeszcze, jeszcze są te... Czekajcie, bo ja się nie mogę poradzić, bo musiałam niestety coś wziąć sobie. Więc tu są jeszcze te pola karawaningowe. Tu jest taki malutki placyk dla dzieci, plac zabaw, ale jest bardzo fajny. Tutaj mamy ścieżkę rowerową. Jedna prowadzi w stronę Fort William, zaraz tam pójdziemy, a druga jest w stronę Obamu, ale niestety w tym momencie ona jest zalana, bo tak jak mówiłam, Oban jest troszeczkę podtopiony. Tutaj mamy taki mały plac zabaw. Jest jakaś taka karuzela, taki statek, jest wspinaczka, można usiąść sobie, rodzice mogą sobie po prostu usiąść, pobawić się, a dzieciaczki mają jeszcze taki domek ze zjeżdżalnią, wspinaczką, więc się nie nudzą. Mała karuzela. I idziemy dalej. O, zobaczcie. Niestety, ale ścieżka rowerowa, czy tam spacerowa w tym momencie jest nie, niedostępna przez te opady deszczu. Widzieliście wczoraj, jak zalało, trochę Oban podlało, więc, więc tak to niestety wygląda. Jest jedna, jedna wielka rzeczka, więc w tym momencie akurat przejść tam nie można. Dobra, my lecimy dalej. Jest tutaj bardzo cicho, spokojnie. Fuh. No to znaczy, to nie jest nic złego, bo jest cisza, spokój. Ale tak naprawdę, tak naprawdę co? No, jedzie się na kamping po to, żeby wypocząć, tak? Więc na pewno, na pewno się wypoczęło. Więc zobaczcie, my znajdujemy się teraz w tej drugiej części. Zobaczcie, jak ona jest duża. Postaram się przybliżyć. Ja tak przybliżyłam, że oddaliłam. Zobaczcie, ile tych, ile tych przyczep jest, jakie to jest ogromne pole. Naprawdę ogromniaste. Tutaj jest pierwszej, na pierwszej linii brzegowej, że tak naprawdę podobno jest tylko dla tych, co są, co są klubowiczami. Czekajcie, tak ruszam tym tym, bo niestety muszę złapać sobie Płyn zakupy jest pierwsze miejsca brzegowe przy linii brzegowej to są miejsca dla jakby dla klubowiczów, klubowiczów kar, klubowiczów Caravan Parku, Motorhome Caravan Club, Clubu. My należymy dla nich, dlatego jesteśmy prawie że w pie-, no, ja bym powiedziała, że w drugiej linii brzegowej, bo pierwsza linia podobno jest całkowicie na razie wyłączona, prawdopodobnie dlatego, że nie ma sezonu. W sezonie pewnie ta pierwsza linia brzegowa jest dostępna właśnie też dla tych klubowiczów. Patrzcie, jest ładnie wszędzie przykoszona trawka. E, przy przyczepie na tym, na, na parcelki są twarde, sobie wyłożone kamyczkami. Tutaj zaraz po, po prawej stronie mamy, co kawałeczek są zlewnie brudnej wody, woda, woda pitna. Tam dalej mamy znowu kolejne łazienki. Zaraz wam pokażę. Łazienki są takie same. Tutaj jeszcze dodatkowo mamy jakby zlewnię toalety. Tutaj są te drugie łazienki właśnie. Są one dość takie duże. No ale się wcale nie dziwię, bo jest bardzo duże miejsce kampingowe, więc no jest duże. Musi być tych łazienek troszeczkę. Tutaj też mamy e, zmywalnię. Tutaj widzicie, ludzie myją, ale nie do końca myją po sobie, bo jest piana, ale no mniejsza z tym, nie będę się teraz czepiać. Tutaj mamy e, chem-, toaletę chemiczną, czyli do, do zrzucania, e, do zrzucania kasetek. Toalety damskie tak samo jak w poprzedniej. Nie chciałam nic mówić, bo ktoś tam był, żeby się nie stresował. I mamy też toalety dla, dla niepełnosprawnych i dla dzieciaczków małych, żeby pewnie jakiś, nie wiem, do kąpieli może albo coś, ale to trzeba dodatkowo za pięć funtów kupić sobie klucz i, i wtedy można korzystać z tego. Mamy też pralnię. Są, to są akurat suszarki, ale są też pral, jest też pralnia. cztery pięćdziesiąt kosztuje pranie, dwadzieścia pika bodajże zaczyna się suszarka. Są dwie deski do prasowania, jeżeli ktoś ma potrzebę coś wyprasować sobie. Można wypożyczyć też żelazko za pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pi, ale to też w sklepie. Tutaj mamy jakieś takie informacje dookoła, jakieś tam takeaway, co można zamówić, jakieś mapki, ogólne informacje, takie reklamowe. Tam jest toaleta męska, ale do niej nie będę wchodzić, bo, no bo to jest męska, to jest, nie ma sensu.
Wychodzimy z tych toalet i tutaj jeszcze po, po prawej stronie mamy dalszą część tego kampingu. Po prawej stronie mamy dalszą część kampingu. E, tutaj nawet można też zostawić sobie przyczepę, że na cały rok. Chyba kosztuje to jakieś dwa tysiące. No i nie trzeba oczywiście przyjeżdżać. I tutaj właśnie widzę, że są, są przyczepy, które są zainstalowane jakby na stałe, bo mają już poinstalowane awningi. Pokażę, są awningi, są jakieś tam inne ozdóbki, kamienie, pudeł, skrzynie, więc, e, więc tak to mniej więcej wygląda. Tu jest jedna część, zobaczcie, to się jeszcze tam het, het, het ciągnie. Tam daleko jeszcze. Może pójdę na plażę i z plaży jeszcze Wam pokażę, a później wrócę do domu. Co kawałek mamy tutaj takie miejsca, gdzie można zlać szarą wodę. Można dolać sobie wody pitnej. Widzicie, tu jest jeden, tam jest drugi. Koło nas też jest. Więc co kawałeczek praktycznie jest. Mm, są takie punkty. Widzę, że też są chyba namioty. Nie, to nie są namioty, to są łódki. Dobra, zaraz pójdziemy zobaczyć. Taki, taki awning mi się marzy. Ale myślę, że kiedyś. Na pewno. No widok, widzicie, jest taki. Na, na morze. Widok jest piękny. Nie powiem, ale jak oczywiście... Znaczy teraz też nie jest źle. Ale jak nie pada, to jest pewnie ciut lepszy. No. Idziemy teraz w drugą stronę. To pokażę Wam z drugiej strony. I teraz Wam pokażę tą wodę. Tą wodę właśnie, która spływa. Mam nadzieję, że spłynęła już na tyle dużo, że... Że co? Że dojedziemy szczęśliwie do domu i nie bez stresu, bez objeżdżania kilometrów. Fu, czekajcie, bo mam włosy. Dobra, to już Wam to pokażę, jakie to jest wielgaś. Popatrzcie, to się jeszcze tam, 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 het, het ciągnie. Nie wiem, na jakiej zasadzie to jest. Zobaczcie, jeszcze tam daleko. Jeszcze kawał. Tutaj mają też swoje łódeczki, jak ktoś ma łódeczkę. Zobaczcie, a tutaj w, w, wlatuje woda chyba z całego Obanu.
Do morza i popatrzcie, ile tego jest. Zobaczcie. To po prostu nawet te rury chyba nie przerabiają tego, bo tam jeszcze z tych czarnych rur, widzicie, jest i ta woda z tych czarnych rur tam wy, wypływa, a pole się ciągnie jeszcze tam. No i zobaczcie teraz e, to miejsce, ile wody z tych rur wypływa, a ile jeszcze stamtąd. No wyobraźcie sobie, ile tego było. A zobaczcie, jak się ciągnie ten kamping jeszcze, e, jeszcze tam daleko. Także jest tego dość trochę. Dobra, tutaj można us-, uskutecznić sobie spacer po plaży. No teraz w tym momencie jest ciężko tutaj przejść, bo jest pewnie bardzo głęboko przez tą wodę. No ale w drugą stronę można spokojnie sobie przejść. Jak macie pieska, nie ma żadnego problemu. Teraz wam pokażę tam na, na wprost. Tam w sumie, tam, tam, tam jest to lotnisko, które wam mówiłam dzisiaj rano. Paliło się tam światło, więc myślałam, że będzie jakiś samolot startował, ale niestety okazało się, że tak naprawdę to oni tylko i wyłącznie wypompowują, wypompowują wodę. Oni po prostu wypompowywali wodę z pewnie z tych pasów startowych, bo naprawdę było tego bardzo dużo w tym Obanie. No i co? To tyle byłoby chyba oprowadzania po parku. Przejdę się jeszcze troszeczkę tą, tą ścieżką zdrowia w stronę Fort William. Kawałeczek zobaczę, co tam się dzieje, co tam, za, tam można zobaczyć. E, moje chłopaki oczywiście łowią, już złapali jednego kraba, ale on jest taki dość mały, więc tak naprawdę jedzenia z tego kraba zbyt dużego nie będzie. Więc nie wiem, chyba im powiem, że po prostu go zwyczajnie wypuścili. No i tyle. Mam gumowce, to mogę sobie przejść wodą. Tutaj jest taka pewnie droga do, dla tych, dla łódek, żeby je, jak to się mówi, zwodować na, na, do wody. Dla kajaków pewnie. No, my też wzięliśmy nasz kajak, bo mieliśmy nadzieję, że mieliśmy nadzieję, że po prostu uda nam, że po prostu uda nam się, żebyśmy popływali trochę kajakiem, ale nie wiem, no przez ten deszcz To raczej szanse są bardzo nikłe. Więc prawdopodobnie kajaka nie będziemy teraz już wyciągać, żeby po prostu nie trzeba było znowu go suszyć, a że pogoda jest jaka jest, więc ciężko będzie z suszeniem. No, no to co? To idę zanieść teraz te rzeczy do przyczepy i zobaczymy się na ścieżce do Fort William. I mamy samolot. Trochę nim buja, nie? Prawdopodobnie będzie lądował. No, ląduje, ląduje.
Nagrywasz tego?
Zobaczymy, zobaczymy jak siądzie ładnie.
Chcę zobaczyć.
No. Wow. A już go teraz... A nie, jeszcze kawałeczek widać. Już. Teraz już nie będzie widać, ale siadł bezpiecznie. I mamy kolejnego kraba.
Tak, mamy dwa, ale jeden mały ma...
Je dwa malutkie.
Tak, mały siedzi sobie na e, dużego krabika ręki tam.
No właśnie widzę.
I mamy dużo ryb, patrz.
Zobaczcie, jakiś, jakiś...
O, dużo ryb.
I no i mamy kilka rybek też małych. Ale zobaczcie tego kraba, jaki jest światowiec normalnie. Do kamery, do kamery. Pokażę teraz z tej perspektywy. To wygląda tak. Zobaczcie, jeszcze jest druga część. I ona też jest praktycznie po brzegi wyładowana. I jeszcze czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć rzędów karawanów. Naprawdę strasznie duże to jest. My, my tak naprawdę chyba pierwszy raz jesteśmy na takim bardzo dużym polu. Znaczy to już mówiłam wcześniej, znowu się powtarzam. A teraz idę na ten spacer i zabieram was ze sobą. No i właśnie schodzimy do... Czekajcie, bo coś powiększone bardzo. Do Fort William mamy tylko czterdzieści jeden mil. Pewnie dla tych, którzy jeżdżą rowerami, pewnie to nie jest żaden problem pokonanie takiego odcinka. Wracam już teraz plażą. Tam w sumie po tej ścieżce spacerowej się nic szczególnego się nie dzieje, więc idę sobie teraz morzem. Tutaj w sumie też się nic nie dzieje, ale jakoś tak przyjemnie jest. Dobra, kochani, bo wieje wiatr i pewnie nie będzie mnie w ogóle słychać, więc do zobaczenia w przyczepie.